Hey, it's Jin. Look, um, I really don't expect to make it through this. Armacham is all around, and I don't know if you've looked up at the sky. Weird shit is happening. I mean, like, biblical weird shit. What's important is stopping Alma. Locate Beckett and find out what he knows. Jin out.
Cześć wszystkim.
Witam.
Yy, też chciałbym jednym strzałem zabijać przeciwników. <laughs>
Tylko ja.
Co tylko ty? O, broń.
Tak potrafię.
Oho, orgazm.
Oni byli osłabieni.
Poczekaj, bo nic nie widać.
Się nie zna. No właśnie nic nie widać.
Jest.
No nie powiem, jestem trochę zniesmaczony.
Zabiłem właśnie. O nie, pies!
A to ty! Mówisz tak o nie, o nie i zacząłem w ciebie strzelać.
Nie. To nie ja, to pies. A, strzelałeś do mnie, o ty chamie.
Ej.
Jednym strzałem. Ej, gra oszukuje, nie można ich zabić jednym strzałem.
Mówię, oni byli już osłabieni. Ha.
Może tą? A. To jest lepsze. Chyba. Ciągle zapominam, która jest lepsza. Chodź.
Przydałby się granat. Szkoda, że go zmarnowałem.
Mam granat. Co chcesz?
Ale we mnie strzelają.
O, tu są.
O fuck.
Mam taką broń jak oni.
Straciłem ciało.
A ja zaraz życie stracę. Będzie wesoło. O, tu coś jest. Co tu jest? E, słabe. Tutaj, tutaj, tutaj. Hopla. Siema.
Co? A tam jesteś.
Tak. O, jeny, chyba granatem dostałem.
No, ej, zginę, bo... No.
Nie, nie gin.
Nie, bo moc nie chciała złapać, wiesz?
A.
Czasami tak się dzieje.
Haha.
Co?
Skopa komuś dałem.
Kurczę, bo ty potrafisz.
Jo.
A mam ten powtarzalny, nie lubię tego powtarzalnego.
Dobra, lecę w niego. <laughs>
Nie ma tak rzucić granat, żeby się odbił.
Chciałem na hardkorze w nich wjechać.
I nie trafił w cel.
Jednak, jednak tamten karabin był lepszy. Czemu nie ma tu strzel?
Tam mamy iść, to tam nie idźmy.
No, czemu?
Exploring. Wiadomo, jakaś amunicja.
No. Minecraft!
Aha, czyli pod samolot nie wejdziesz.
No, realistyczne. <laughs>
Ja bym wszedł.
Tak.
<laughs> Dobra, idziemy.
Dobra. Ja nic nie znalazłem. Ale cham z ciebie. Odeszłeś pewnie na dwa metry i teraz jesteś daleko z przodu.
Nie, no.
Zaraz cię cofnie. <laughs>
I tam ci
Wow! Ej, pieski! Dzięki.
się.
Wow. Powiem ci, że się zaskoczyłem. Dzięki za ochronę. Poczekaj, oni się tam biją. Już?
Coś idzie, coś.
Wow. Ej. Wow. Wleciał jak nie... jak ten.
Weź, weź usiądź na wózek, jesteś inwalidą.
Tak. Dzisiaj na pewno. Widziałem, biegły tam.
Co to jest? Fairport Airlines. Eh. Nic ciekawego. Jakoś tu deszczowo.
No. Jas.
Ej, co to? A, może mogę się chować.
Hehehe. Chodź.
Kradziej ciał! Kradziej ciał!
<laughs> Ja nic nie kradnę.
Nekrofil!
<laughs> Neurofil.
Nekrofil!
Neurofil. Kradłem połączenia nerwowe.
Ja wchodzę tu. No może nie.
<laughs>
Ale z siebie nekrofil.
Ne neurofil.
Nekrofak.
Kradnę połączenia nerwowe. No, ale tam wjechałeś.
Powiem ci, ja zawsze wjeżdżam z grubej rury. Nie ma zabawy.
O nie, jak mnie trafił? Tam. Dzięki. Ole, ich tu dużo.
Nie, zrobiłem ślizg, tak jak ty.
Wow. O nie, psy.
<laughs> Dobry jest.
Ale dzisiaj agresywny jesteś, powiem ci.
Jaki jestem?
Agresywny.
Jestem agresywny. Opętał mnie szatan.
Nie mogę w nich trafić, no.
Ale do kibli nie mogę.
Ej, zgin...
To nie jest realistyczne.
No weź.
Chciałem siusiu. O, zabiłeś go bardzo dobrze.
A, zabiłem. Śmierć z dołu jeden na trzy. Trzy zabójstwa podczas jednego powalenia muszę zrobić. Nawet nie wiem, gdzie mamy iść w sumie.
Na bank tutaj.
Chyba tu.
Chyba tak. <laughs>
Be careful.
Nie wiem, jakoś tak na czuja idę. O kurde, poczekaj. Dobra. <clears throat> Lecimy. Siema, ziomek. O, ale śmiesznie się zwijał. Siema. Au. O, zjadłeś go.
Dobry był.
Tak myślałem.
O, ja wiem, co ja chcę.
Wyższa ranga! Yeah, bitches! Hej! <laughs> Jaki hał, no. Ja nie mogę.
Trzeba zrobić fajne akcje. O! To dobra akcja.
No wiem, wiem.
Uhohoho. Powiem ci tak, rzuciłem tego granata
A, wszedłeś mi. Dobra.
przez przypadek, ale trafił tam, gdzie miał trafić.
No to dobrze. Chyba go zabiłem wcześniej.
Nie wiem, <laughs> powiem ci, nie wiem.
Ktoś tu ma z nich strzelbę? Anyone? Nie. Chodźmy na dół.
Po, po co ci szczelba? Tam są.
Wiem. <laughs> Hahaha.
Fuck, ale...
No o nie, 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 nie.
Psy są, psy, psów nie lubię.
Au, au, coś mnie bije. Coś mnie bije, zaraz umrę.
W ogóle cię nie widzę.
No bo ja się chowam dzisiaj.
To nie jest mój dzień na tą grę.
Sounds to me like Armacham wants Beckett for the same reasons we do. They are looking for Alma too. I can't figure out what their agenda is.
Hehehe.
Ja w ogóle nie wiem, gdzie ty jesteś.
Tutaj. Halo. Tu, ale ty daleko.
A. No bo ja już tam byłem i poszedłem dalej, a się okazuje, że...
Że tu trzeba iść.
No dokładnie.
Ale światłocień. Co to? Wow. Teraz, teraz wiesz, dlaczego ciebie do mnie teleportuje.
No.
Bo ja wiem, gdzie iść. <laughs> Haha. Co to jest?
Dobra, teraz będziemy z czymś niefajnym walczyć chyba.
No.
Zapowiada się...
Przebij się przez jadłodalnię. O nie. O nie. Nie z tą bronią.
Dobra, nic tu się nie dzieje.
Teraz. Co, co mu się stało? Czemu on nie żyje?
Czekaj, ja muszę, ja muszę najpierw wypłacić kasę z bankomatu.
Okej. Chyba się popsuł. Czytywanie. Dobra, teraz będzie jazda.
Można zejść na dół.
Nie. Nie można.
Tu? Można.
Oj, tam cicho.
Ale ja nie idę.
O, w mordę. Ale skrzynek różnych.
Przynajmniej ty zginiesz. Ja nie będę.
Dobra. Winda jest. Panie. Idę. Ła, ła. Co to by... Ona tu była.
Ech, nikogo nie widziałem.
Jak, jaka faza była? Dobre to było.
Gastrofaza.
Da. Ej, byliśmy tu przed chwilą. Weź otwórz te drzwi. Co to jest? Ej, wziąłem coś. Mamusiu.
Co?
Mamusiu dostałem. pięć tysięcy punktów. Złomiarz. Ha, dobra. Proponuję...
Atmospheric disturbance imminent.
My stąd przyszliśmy.
Secure all checkpoints. Paranormal anomalies are expected. Stay in teams of two or more.
Nie, no czekaj, jeszcze raz na dół.
Check in at regular intervals. Repeat. Atmospheric disturbance imminent.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Secure all checkpoints. Paranormal anomalies are expected.
Tu.
Stay in teams of two or more.
No. Tu jest do góry, tu drzwi.
Check in at regular intervals.
Nie.
I czy obie strony są takie same? Ej, nam się wkręciło, my dobrze szliśmy.
Chyba ja. Tak?
Tak.
No to chodź.
Po prostu strasznie podobne miejsca. Bo to jest ten, ten sam obszar.
Nie, to teraz jesteśmy dobrze.
No teraz jesteśmy dobrze. O.
Nie, ty źle.
Ja jestem dobrze, bo mam wczytywanie.
Widzę właśnie. Wal się.
Jestem w kuchni i mam mikrofalówkę.
Wal. Tak, zrób frytki.
Dobra, ja tu zaczekam, bo tu będzie akcja.
No, ja wiem. To ja przeładuję.
Czekaj, ja cię spróbuję zamknąć. O.
Czemu mnie zamknąć chcesz? No weź. Haha. Ej, drzwi są otwierano, zamykane z prawej strony. Czyli prawo skrętne. Nie, lewo skrętne, otwierano, zamykane. Dobra, teraz będzie jazda. Zaraz kontrola wcisnę i będzie bullet time. E, kuloodporne szyby.
A, jadę! <laughs>
Ej! Co to jest? Widzisz ją?
Nie.
Co ona tu robi? Zniknęła. Mogłem ją zabić, ale tego nie zrobiłem.
Ja jadę, czekaj.
Zabi- Zjadłeś człowieka?
Tak.
A. A, trzeba przebiec. Czy zapisywanie? Dobra. Ej! Oni się respią. Ej, w ciebie rzuciłem, no co? Po co się pcha?
O fuck.
Pchasz mi się przed celownik, panie. A ja zrzu...
Mów, że rzucasz. Mów, że ciepasz flashbanga.
Nie ciepam flashbangiem, bo to nie był flashbang.
Wow, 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 co się dzieje?
No mówiłem, że pieski. Mówiłem. Nie, to jest to zjebana.
A mnie psy nie interesują, chcę ludzia. Szybko straciłem ciało, wręcz w tym samym momencie, co je przyjąłem.
O. A, bo to jest takie kółeczko, dobra. O, piesek. O nie, to jest ten granat elektryczny.
Tylko granat. Ty, ale oni tak trochę nie żyją, ci powiem.
Dobra. No trochę im się umarło. A! Jaki cha, myślałem, że nie żyje.
Ja też.
Zabij go.
Za nami.
Wiem.
Gdzie za nami, przed nami. Ale ładnie mu główkę rozwaliłeś.
Dziękuję. Grałem kiedyś w Max Payne'a. I w Matrixa.
Ja grałem kiedyś w Counter Strike.
A grałem. Dostałem...
Ej, no w końcu używasz tego spowolnienia w fajnych momentach.
Dostawałem... Ten. Bo dzisiaj jakoś... Mam spowolniony refleks. Muszę... O, YouTube! Popsuł się. <laughs> e, muszę jakoś sobie nadrabiać tym, że nie mam dzisiaj jakiegoś refleksu. O, nowa broń.
Co jest?
Yeah.
Ha, ha, ha.
Wow.
Ale fajna broń. Dwie bronie mogą być. Jedna jest do bani. Yeah, maszynowy.
O nie, lodołamacz.
O nie! Z drugiej, z drugiej.
Fuck, jestem cały we krwi, nie? O już.
Gdzie on jest?
Nie wiem. Dam ci moc.
O, ja myślałem, że to on. Dobra, idziemy. Lejemy na niego.
Nie no, nie.
A, wrzuciłem mu do dziury tego granata. O, weź mnie tak lecz. Dostaję za to punkty drużynowe, ty też. Ale to muszą mnie wtedy atakować.
No wiem. O.
Jest, są punkty.
No gdzie on jest? Gdzie ten frajer?
Uciekł. Zmieniam broń.
Idzie.
Gin, już jesteś już prawie krwisty. Jest!
No. Słabiak.
Ej, ludzie! Ludzie!
O.
Rzucę im granata, niech mają kartofelki. To chyba był gazo...
O, mam dwa pistolety. Ale fajowo.
Też mam, fajne, nie? Maszynowe.
Mega.
Good, you're still there.
Prawie jak Tomb Raider. Tomb Raider.
I'm picking up chatter from more of those base commanders. They're taking Beckett to the west tarmac. You have to keep moving.
La da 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 da.
Co to za broń?
Przepraszam. Nie wiem, ale biorę. O jeny! Ale oberwałem mocno. To chyba ty mnie zabijałeś, co? Chodź tu.
Tam zejść.
Tu.
Wygląda jakby się zawiesił.
E, bo trzeba dać e, C.
No. Ale tam się wbiłem jak ten.
Ej, to, to ma, to ma amunicję ogn- e, zapalającą.
Szaleniec.
A to ty.
Idą.
Znożowałem go.
A ja, ja jeszcze strzeliłem. No chodź. Chodź, chodź.
Nie wiem gdzie.
Ja wiem, już go zabiłem.
O, dzięki.
Gdzie? Headshot.
Ej, skąd? Z góry chyba.
Z góry, no. On.
Fuck. <laughs>
O nie! Ginę. Ej.
No jak ty się tak możesz? No, no nie odchodź.
Chodź tu. Tu, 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 bo tu nie zabijają.
Dobra, gdzie on jest? Tam.
Co to jest? Wow. Teraz nie wiem, co wybrać.
A co?
Snajperka, super pistolet, czy... Yy, czy ten... Czy pistoleciki.
Nic. Ej, nie, amunicja mi się skończyła. A, już tak, ten, koniec ciała.
<laughs> Hahaha, zabiłem go. Nie. Na, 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 na.
Strzelaj w niego. To to punkty są.
A. Gdzie on jest? Gdzie ty go masz?
O nie, snajper. Pomóż mi.
Dobra. Ej, nie tu! Ej, ej, czekaj, czekaj. Czekaj, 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 jest.
Dobra.
Dobra, złapię go.
Ja muszę tego snajpera...
Ja go znajdę. Wyskocz. A, wziąłeś go. Matka nie drzyj ryja. <laughs> Dobra, ten... To nie było mądre. Skończyła mi się amunicja w snajperze.
Cicho, ja mam snajperkę. <laughs> Szkoda, że zaraz stracę.
Bam, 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 bam. Pieski słyszę.
Ej, tu będzie boss.
Au, au, au. Helikopter mnie bije.
Gdzie?
U góry. Bierz.
A tam.
To jest nasz boss.
Eliminate the target.
Jo, walnąłem go, nie? Ale już nie ma mocy.
Ja mam. Czekaj. A.
Kurde, jest źle, bo jestem na dole, a ty jesteś na górze.
No, tak trochę.
Idę do ciebie.
Co to za piesek? Jakiś duży piesek uciekł. Patrz, ej, ej, patrz. Patrz na to.
No, czekaj, idę.
No, no.
No. Co za... Kurde.
<laughs>
Ale dowcipny, nie?
Poczekaj, jeszcze z drugiej jest jakaś amunicja.
A jakbyś zabił brata?
A mogłem.
I'll try to stay in contact as long as I can.
Snajperka. No trudno, nie biorę.
Just get to Beckett.
Chyba że to...
It's the only way we have any hope of stopping this.
Nie. Dobra, idę.
Czekam na pana.
Idę, bro. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam.
Zobaczyć, co jest na dole. O.
Nie, ciało znajdziesz! Oddawaj, oddawaj! Jeny, mogę pomyśleć. A.
<laughs>
Wal się! Nie lubię cię już, bracie.
Gdybyś kiedykolwiek mnie lubił.
Właśnie. <laughs> Na, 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 na. Tra, la, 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 la. Wczytywanie, no zajebiście.
Nie widzisz, że tam tylko pracownicy mogą tu wejść?
Co?
<laughs> Teraz wszyscy na dół.
<laughs> Dobrze idziemy.
A ja idę na górę.
Ej! Niebieski!
Znalazłem ciało, ale nie do wzięcia.
Chodź tu!
No idę, idę, idę.
Tu są przeciwnicy! Gdzie jesteś?
Nie ma przeciwników.
O, tu jesteś.
Fuck, fuck, fuck.
O. Nie. I, idę do tego niebieskiego.
Fuck. O. Dobra, mam ciało.
Giń! Uciekam! Au.
Ja pierdzielę! Nienawidzę cię! O nie, ginąłem. Tu jestem.
Co? Ty!
Idę.
Nie rób takich jajców.
Idę.
Gdzie ty jesteś?
Tu schodzę, schodzę. O, o.
Dobra.
Niam, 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 niam. Bo ja niebieskiego ubijam, trzeba jego ubijać, wiesz?
Niebieski. Najpierw trzeba tych słabiaków ubić.
Nie, ale on będzie ich respił cały czas.
Ale mu flashbanga zasadziłem na ryj.
O! Padłem.
Czekaj. Stój tu.
No czekam, czekam. Dobra. Jeszcze rozmawiają między sobą. Au, au.
Fuck, fuck, fuck. Jestem w złym miejscu. No.
Na, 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 na.
Wow, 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 wow. Zginąłem.
Idę. Idę. Kurde, jak do ciebie zejść?
Ja zeskoczyłem na dół. Gdzie ty jesteś?
Dobra, schoczyłem.
Mało, jest mniej niż połowa. O.
Nie ruszaj się, nie ruszaj się. Dobra. Dam radę.
Patrz, a to ty padłeś pierwszy. To się rzadko zdarza. Ja drugi.
Oj tam, oj tam. Ale ja lepszy wynik mam, he, he, he.
Tego jeszcze nie wiemy.
Nie no, ja wiem.
Aha. <laughs> Ach, no chyba, że tak.
<laughs> Nie, dobra, nie wiem. Chodź do góry.
Czekaj, no jeszcze zwiedzam, nie? Tu komputer jest, szafa.
Nie. Po co? Po co ci masz komputer?
Ale nie taki.
O, wejść. A, myślałem, że do exit.
Poza tym nie wiem, gdzie iść.
Ja też nie, na dole gdzieś.
Poza tym ciało znalazłem.
<clears throat>
Co to jest za różnica, czy ja je kradnę, czy ja się nim dzielę?
Yy, taka, że jak się dzielisz, to dostajemy na pół punkty, a jak yy, kradniesz, to sam dostajesz.
A, widzisz. A to złym bratem jestem wtedy.
No, no. Chodź tu, znalazłem. To są albo te.
Czekaj, bo mi ciało teraz się spadnie.
O. Dobra, nie znalazłem.
Co to jest? Inactive, okej. O, znalazłem.
Gdzie jesteś? Jak? A, tam. Czyli dobrze szedłem na początku.
Yy... Tak, tylko trzeba było wajchę.
No, widzisz?
Command, Whiskey five four. The only unit still on the ground regarding H V E.
Widzisz, bo my jesteśmy bagażem po prostu.
Everyone else has been evac'd.
Pieski!
Ja nic nie widziałem.
Copy, Whiskey five four. Report back when Sergeant Beckett is on board the transport.
Na, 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 na.
He is slipping through our fingers.
Na, na, na.
Hurry, brother.
Na, na, na. Harry, twój powiedział, żebyśmy się spieszyli.
Czekaj, muszę zabić.
Ej, one mnie w ogóle nie atakowały na początku, ale jaja. Mam ostatnie osiemnaście naboi.
Au. Zostałem jeszcze pistoleciki. Mało życia, ale co tam? Haha. Mm.
Ech, złodziej.
No, no. Nic nie ukradłem, legalnie sobie wziąłem. Panie.
Złodziej.
Włączaj tego kompa. Chcę grać w C S A. No. No, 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 no.
Kurde, moglibyśmy przeszukać te torby. Może tam są telefony.
Tak. Telefony. Przydać się telefon teraz.
Opchnę.
Tak, w majtkach. Ruru. Gdzie ty upchniesz? Jak, jak jesteś duchem?
Oj, to będzie się działo. Duży teren.
Tak. Chodź tu, chodź tu, chodź do mnie.
No.
Słonko, tu, tu. To my, to my powiemy papa.
Czemu?
E, bo papa mówimy.
Papa.
Papa.
Papa.